Hej, siemaneczko, witajcie, z tej strony Gileon i to dziś, widzowie, w nowym rozdziale trzecim. Tak, może nie słychać po mnie, ale zaczynamy rozdział trzeci, mega się jaram. W końcu mnie wczytało, bo w ogóle są problemy z serwerami, całe serwery płoną, moje pika i w ogóle, ale udało mi się w końcu wejść do tej gierki, więc zobaczmy, co tutaj się stało. Oczywiście idziemy na nową mapę, no i zobaczmy. Podobno w ogóle nie można wejść do gierki, więc śmiesznie jest generalnie, ale kurde, no jaram się mega. I uwaga, uwaga. Okej, okej. Z tego, co ja musimy iść do tego tutaj do ogniska i fundament ma nam coś wyjaśnić. W sensie chodzi tutaj o mapę i w ogóle, więc zaraz sobie zobaczymy, o co tutaj chodzi. W ogóle generalnie mapa prezentuje się bardzo spoko. Karnet taki średni, bo jest tylko parę fajnych skinków, ale no cóż. A ja od razu zapraszam po tym odcinku, co będziecie widzieć na live'a, bo w niedzielę właśnie, jak jest nowy sezon, będę prowadził live'a z oddziałów albo po prostu z odkrywania nowej mapy. A my zobaczmy, co tutaj fundament dla nas przygotował.
Chyba należy wam się wyjaśnienie. Przez ostatnie parę lat wszyscy sporo przeszliśmy, a o wielu rzeczach nawet nie pamiętacie. Daliście z siebie wszystko, ale dopóki nie uwolnimy punktu zerowego, czekają nas zagrożenia takie jak ostatnia rzeczywistość, albo gorsze. Nie da się tego uniknąć. Więc potrzebuję waszej pomocy, by zniszczyć urojony reżim. Tak długo, jak wykorzystują punkt zerowy, zagrożony jest cały świat. Z waszą pomocą możemy się uwolnić z tego miejsca i na dobre opuścić pętlę.
Oho,
Wrócimy do domu.
czyli wtedy już nie będzie nic o punkcie zerowym i tak dalej, ty, ale jakby tak w czwartym chapterze nagle nie ma punktu zerowego i coś innego będzie niż punkt zerowy. O, tutaj widzimy nową mapę. Generalnie to ja trailer będę wszystkie przemijał, bo widziałem, ale tutaj zimowa mapa, nie no, pięknie to wygląda, naprawdę. Już chciałbym zagrać pierwsze składy, nie? No i oczywiście odwrócona mapa, standardowo. To już, że czwarty chapter albo druga mapa w tym sezonie to jest ta środkowa, ale tam na środku jest tylko punkt zerowy i jakieś jaskinie, więc raczej tego nie będzie. Ale dużo rzeczy widzieliśmy, że za 50 ileś dni po sezonie będzie Tilted Towers, więc Tilted Towers wraca. Są szemrane szyby, są słoneczne stopnie, są nie wiem jeszcze jaka miejscówka, lepki lasek, dużo starych miejscówek powróciło. Szczerze nie obstawiałem na to, ale nagle powróciły, więc to będzie ciekawe. A Tilted Towers, no niestety będziemy musieli poczekać 50 ileś dni, ale będą. Co do mapy, myślę, że jest właśnie, mapa będzie spoko. Jest bardzo dużo nowych broni, dużo bardzo nowych mechanik. Punkty na arenie są od razu zresetowane, więc na pewno też dzisiaj jakąś arenkę sobie pogram, ale to oczywiście już po streamku. Pewnie może z jakimiś widzami, więc jak coś tam po streamie będzie chciało na PW, to możemy zagrać. I co? Ja tutaj czekam, aż nas wczyta. Mam nadzieję, że jak najszybciej nas wczyta, bo już bym chciał, kurde, kupić karnet, pokazać wam karnet, wrzucić odcinek, no i wiecie, popykać sobie pierwsze giereczki.
Ale aż dziwne, że zresetowali te punkty, ale zresetowali te punkty po to, żeby ludzie grali od razu, nie? Patrzyłem to na Twitchu, jeśli chodzi o wszystkie. No co? Nie, no widzowie, że nas wylogowało. Na szybkości włączam Fortnite'a i wchodzimy. Nie ma, że boli. Kurde, wejdziemy, widzowie, na tym odcinku. Nie ma, że nie wejdziemy. Polecam sobie skipnąć, tak pewnie jakieś 30 sekund teraz odcinek. Widzę, że do gierki się wejść nie da, ale jak na razie, no kurde, Fortnite'ik mi się włącza. No mówię, serwery tak płoną, że no totalnie nic się nie da zrobić. I jedyne, co teraz możecie zrobić, to siedzieć w lobby, więc. Cóż, mam nadzieję, że te serwery będą poprawione. Czyli to info, że 5 grudnia ten pakiet na ratowaniu co jest, no to jest jednak real, nie? No dobra, już jest Fortnite'ik, już pewnie będziecie zaraz go widzieć. Mówię, skipnijcie sobie jakieś 30 sekund filmik i od razu będę omawiał karnet, bo w tym odcinku tylko omówimy sobie karnecik, który myślę, że jest mega z niektórymi rzeczami. No i tyle. Logowanie nieudane. Aha. Czyli naprawdę nam się nie uda, kurde, wejść do tego Fortnite'ika. No, cienko bym powiedział, cienko bym powiedział. Ja się spróbuję dołączyć, ale zobaczymy. No musimy czekać, widzowie. Kurde, no czemu ja wbić nie mogę, no? Już wiecie, też bym zrobił inny odcinek, po prostu wchodzę do gry, wchodzę do karnetu i tak dalej, ale szkoda mi tego eventu na początku, nie? Więc od razu mówię, skipnijcie, skipnijcie to do karnetu. Najprawdopodobniej ten film będzie trwał z 15 minut, ale to tylko dlatego, że będziemy 8 minut czekali, aż nas zaloguje do serwera podczas tego odcinka, o ile w ogóle nas zaloguje, bo jak nas nie zaloguje, no to mamy przypał, nie? No proszę, niech nas wczyta. Ja tylko pokażę karnecik i tyle mi wystarczy. Pokażę wam karnet, pokażę wam, jak mniej więcej mapa wygląda. Tylko jeszcze nie mam całej odblokowany, bo się nawet do gierki nie da wbić, więc pewnie normalnie będzie można grać dopiero gdzieś o 17, więc ja nie wiem, czy Epic się nie przygotowało na ten nowy rozdział, czy co. Kurde. Także jak mówię, widzowie, tam już od... O, ja chyba dam nawet w komentarzu, dam, kiedy będę omawiał karnet, bo kurde, masakra. O, ale być może, jeśli to nam by się udało, to byśmy może wbili do gierki nawet już. Musicie sobie skipnąć o 4 minuty, czyli w sensie no.
Bo już gdzieś w trzeciej minucie się skończyło tam gadanie, a już jest szósta minuta, a my nadal jeszcze nie jesteśmy w Fortnite w lobby i nie omawiamy sobie tego. Dobra, no dawaj nas do tej giereczki, dawaj, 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 Battle Royale, już zaraz omawiamy szybko karnecik. Ja postaram się... O, no i mamy to. Ja postaram się na szybko omówić ten karnecik i tyle po prostu. Dobra, to chyba możemy sobie pominąć, bo to jest trailer postaci. Mamy oczywiście karnet tutaj bojowy. My go sobie zaraz oczywiście zakupimy, ale najpierw tak, pochwały, ok, czyli tutaj punkciki. Mamy prezent od jakiegoś dziwnego konta. Ok, i dostaję ekran wczytywania. On jest chyba w sklepie, z tego co wiem. No i co, zobaczmy sobie w karnecie. Najpierw go w ogóle sobie kupmy. Pyk, za 950 fałdolców, potwierdzamy zakup. Oczywiście z kodem GGIleon w sklepie, zaraz wam go pokażę. Ale najpierw sobie kupimy. Kupowanie, kupowanie. No fajnie, jakbyśmy już go kupili. Aj, no tak, te serwery Fortnite'cika, no niestety, ale troszeczkę zlagowane, no. Sezon oczywiście trwa do 19 marca, także mamy ponad ten miesiąc, styczeń, luty, no i tutaj co prawda 19 dni marca. Oczywiście tutaj kod GGIleon, ja wam pokażę. O, proszę bardzo, kodzik GGIleon, potwierdzamy, kupujemy. Sorry, że tak wszystko chaotycznie i że nie mogę w ogóle karnetu kupić, ale no jak mówię, są takie po prostu tutaj... Tak serwery płoną u Epika, że no nawet widzicie, że chyba karnetu się nie da kupić. Serio? Serio nawet karnetu nie mogę kupić? Dobra, to widzę, jak nie będzie <laughs> można kupić karnetu, po prostu wam omówię ten karnet, co w nim jest, bo... Ale to jest masakra. Chyba jeden z gorszych odcinków w ogóle nowego sezonu, nie? Dobra, to po prostu pokażę wam, co jest w karnecie. O nie, jednak się udało. No i zajebiście. Proszę bardzo, i mamy szantę, mamy do niej wyzwania i 5 gwiazdek na sam start. A w karnecie mamy... Aha, no można jej drugi raz kupić karnet. No spoko, spoko, fajnie, drugi raz karnet. O, no trzeci też. Fajne bugi. No i widzowie, widzowie. Ale mi tutaj trolują. Dobra. Także mamy tak, mamy Szantę, mamy Ronina, średni skinek, mamy brązowe Jatagany, też takie średnie, pradawny kwiat, też taki sobie. Tutaj mamy smugi Mehndi. Ok, dalej mamy styl do Ronina lazurowy. Oj kurczę, pieczone. Dalej mamy plecaczek karmazynowy symbol, dalej mamy szybujący półksiężyc lotnia, tutaj mamy emotkę księżycowy ładunek.
No taka, o, taka okej. Dotyk lotosu, aha, fajnie. Dotyk lotosu, malowanko. W ogóle jest bardzo dużo nowych broni, więc ostrze gasnącego księżyca. To może być ciekawy kilowiok w karnecie. Nowy skin, czyli Porjun Lama, czyli skin lamy kolejny w karnecie. Pakiet pocisków. Mały monsterek, czyli bardzo fajna emotka według mnie w karnecie, bardzo spoko, że ją dodali. Pradawny kwiat płaszcz, czyli po prostu mamy taką sobie pelerynkę, gasnący księżyc malowanko i tutaj jeszcze smugi płomień pół księżyca. Tutaj mamy mamuta, lotnie, proszę bardzo. Dalej mamy kilof laminator, postrzelamiec za, znaczy postrzelamiec po prostu malowanko. Uwielbiam to, emotka. I co tu się stanie? A, i serduszko, okej. Porjun Lama, oddziały specjalne, czyli styl po prostu, kolejny styl do Ronina i Opoka, tak, Opoka, to bardzo fajny skin w karnecie, Dzika Włócznia też bardzo fajny kill mi się wydaje, skarb nomadki też bardzo fajny tutaj malowanko, skrzynia bestiariusz, okej. Dalej mamy gumiak, w ogóle nie wiem, czy widzowie wiecie, czy nie, ale ja mam generalnie nick na YouTubie GGILEON, ale dużo ludzi mówi na mnie gumiak i tak jakby mój skin jest w Fortnite, także w sumie beczka, beczka, bo <laughs> mam swojego skina w Fortnite, let's go. I gumotłuki, okej, kilofy. Tutaj kolejny styl do opoki, paciaja te smugi, tutaj gumosiata plecak, mała hahaha, emotka, okej, czyli po prostu takie się śmianie, styl do gumiaka, guma w opałach malowanko, tutaj mamy emotkę od gumiaka, proszę bardzo. A i po prostu o kurde, fajna. Bąbel balonowy lotnia. Dalej mamy Harlowe, czyli kolejny tutaj skinek. Chyba czwarty już styl do Ronina. Podróżny pakiet ostrzy. Kill of Kolcoki, to też może być fajny kill, taka pałka od Harley, jakby takie V2, ciekawe. Wyvern X77. Tutaj jeszcze mamy podniebne kółka i na dziewiątej stronie mamy już Spidermana i styl do Harlowe. Smugi, luźne włókno od Spidermana, plecaczek tutaj od Spidermana, emotka to ty. Ok, i dalej mamy na ostatniej stronie Spiderman, strój symbiota, kilof bardzo fajny, pajęczynowy pobijak, pajęczochron, malowanko pajęczynowiec i sąsiedzka sztama emotka od niego. Także co, ja myślę, że tutaj bardzo fajny karnecik, będzie oczywiście wbijany jak najszybciej. O maski opoki, okej, czyli będziemy mieli maski opoki do odblokowywania, bo generalnie mamy tylko złoto i gwiazdki, okej, mamy dodatkowe nagrody, tutaj mamy styl do Harlow, do Ronina styl, do Lamy styl, malowanko, tutaj tak, o, tutaj mam Spidermana, Tutaj do Opoki styl, do Harlowe styl, do Gumiaka kolejny styl i do Szanty. I tutaj pewnie coś za 200 aż poziom. I co? Fundament będzie miał styl Dwayna Johnsona. I w sumie tyle z tego, tutaj z tych rzeczy, które mamy. Mapa prezentuje się właśnie w taki oto sposób. Co? Ja mam nadzieję, że wam tutaj się odcinek spodobał. Pamiętajcie, że zostawić subika z dzwoneczkiem, łapkę w górę, używać kodu GGILEON w sklepie. I sorry, że taki odcinek długi wyszedł, ale no skrócilibyśmy go jakieś 6 minut, ale no niestety mnie <laughs> logowało do gierki, sorry. W komentarzu też pewnie będę dawał, gdzie, no jak sobie skipnąć, ale to nie wiem, po co to mówię na końcu odcinka, ale to jest nieważne. Pamiętajcie tylko jeszcze o jednej rzeczy, czyli wpisywać najlepszy kod w sklepie, jakim jest tutaj, zaraz wam powiem, albo już wam powiem, kod GGILEON w sklepie, tak, jeśli będziecie sobie tutaj kupować karnecik. No i co? Dobra, już nas, o dobra, jednak nas czytało, więc tutaj kod GGILEON, potwierdzać, kupujecie karnet, ja wam bardzo dziękuję. Widzimy się już na streamku, siemaneczko.